Jak się możecie domyśleć, spotkanie Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełenskim na Florydzie, mające miejsce wczoraj, nic nie przyniosło nowego. Poza tym, że można je nazwać hołdem, ale także triumfem Władimira Putina. Ilość i jakość bzdur, które wypowiadał Donald Trump, jest bliska tego, co mówił PiS za swoich rządów. Wiecie, milion aut elektrycznych i dla każdego Polaka mieszkanie. Te bzdury dorównują natomiast temu, co odwala Putin na Kremlu, mówiąc, że to Ukraina napadła na Rosję tylko dlatego, że NATO chciało mieć większe wpływy. Dowodem na strzelające korki szampana w Moskwie jest wypowiedź wysłannika Moskwy w Polsce, nie kogo innego jak Korwina Mikke, który pisze na swoich mediach społecznościowych. Trudno się dziwić, że Ukraina chce mieć jakieś poważne gwarancje bezpieczeństwa, ale dlaczego nie pomyśleć o gwarancjach bezpieczeństwa dla Rosji, która otoczona jest przez hordę zawziętych wrogów? Trump mówi o tym, że Ukraina współpracuje z Rosją w projektach energetycznych. Co więcej, mówi, że Ukraina nie jest Kongo ani USA, a mimo wszystko uderza w środkową część Rosji rakietami. No geniusz, mało powiedzieć, ale to nie koniec tego, co odwala Donald Trump. Kiedy dziennikarze zaczynają zadawać niewygodne dla Trumpa pytania, ten ich po prostu wyrzuca z sali, mówiąc: idźcie sobie coś tam zjeść. I gdyby to wszystko nazwać już końcem hipokryzji, no nie. Wtedy pojawia się nasz narodowy kibol Karol Nawrocki i pisze na swoim Twitterze. Prezydent RP Karol Nawrocki uczestniczył w telekonferencji przywódców europejskich z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem oraz prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim. Szkoda tylko, że Nawrocki nie napisał, iż uczestniczył, znaczy przysłuchiwał się, i nie napisał, że zrobił bardzo dużo dobrego dla Polski, bo się ani raz nie odezwał. Zauważcie, kiedy Nawrocki siedzi cicho, Polska zyskuje. Kiedy się tylko odezwie, Polska traci. I jak to mówi Marek Suski, Boże, chroń nas przed debilami, z którymi pracować się nie da.